I kolejne imię Michał.
Michał. Michał. Troszkę dłuższe imię, więc więcej zdarzeń. <clears throat> No Michał to z kolei już na wstępie swojego życia rodzi się z karmą zgłębiania człowieka, poznawania go, rozumienia, na czym ten świat stoi. Michał jest też taką relacyjną osobą, koleżeńską, życzliwą, tolerancyjną. Oczywiście, jeżeli będzie wychowywał się w domu, który nie pozwoli mu rozwinąć swoich takich aspektów na wysokiej wibracji, no to będzie to w odwróceniu, czyli będzie osobą fanatyczną, ortodoksyjną, raniącą innych ludzi, walczącą tylko o swoje, egoistyczną. Więc do 13 roku życia wybudowuje się w nim ta jakość. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to wchodzi po 13 roku życia, czyli w wieku dojrzewania, wchodzi w Isę. Więc jako nastolatek <clears throat> albo bardzo mocno się zamknie w sobie i będzie trudno dostępny, taki bardziej introwertyczny, albo jeżeli ta wibracja Manas, czyli tego pierwszego etapu, będzie jakby dobrze z nim współpracowała, albo on będzie dobrze współpracował z tą energią może bardziej, no to ta Isa da mu w prezencie taki czas spokoju, takiego spokojnego życia, możliwości sobie różnych rzeczy doświadczania, zgłębiania, transformowania wewnętrznego. Isa jakby prowokuje nas do tego, abyśmy pokonywali ograniczenia własne, ale też do tego, żeby nie działać pochopnie, tak emocjonalnie, tylko z rozwagą, że jednak, no żeby po coś używać tego intelektu. <laughs> Po 26 roku życia jest czas na wielkie emocje, gniew, frustrację, wybijają wszystkie niezgody, wszystkie takie rzeczy, które się wewnętrznie w jakiś sposób tam nieprzeżyte, tak.
Niedożyte przeżycia, tak? Czy z dzieciństwa, czy z...
Bo ta Isa miała za zadanie, żeby on wewnętrznie sobie to wszystko transformował. Jeżeli tego nie zrobił, tylko wziął i schował, jako introwertyk się zamknął sobie i taki zacietrzewiony te 13 lat cisnął w sobie te tematy, no to po 26 roku życia to mu wszystko wybije i będzie się to objawiało takim gniewem. I teraz znów, jeżeli ten introwertyzm mu zostanie, więc ten gniew będzie wewnętrzny, no to to się nazywa taki zimny gniew, on nie pokazuje się w momencie odczuwania na zewnątrz, tylko w jakichś niespodziewanych sytuacjach, więc może nie być rozumiany przez świat, że nieadekwatnie reaguje, albo pójdzie to w chorobę. No bo jeżeli w ogóle nie będzie ujścia tej frustracji, niezgody na coś, nieprzeżytej jakiejś, nieprzeżytego buntu, który jest zwykłą informacją o tym, że mamy do czegoś stanąć i coś zmienić, no to wówczas no, może pójść to w chorobę. <clears throat> Natomiast po 39 roku życia no Michał wchodzi w czas, który mogę nazwać jednym z najtrudniejszych z możliwych do zaplanowania. Trudniejszy od Naudis. To jest czas zmian, na który nie mamy żadnego wpływu. Jeżeli wybudujemy w sobie taką mądrość i ta mannas, czyli ta pierwsza energia urodzeniowa daje nam taki potencjał, żebyśmy wybudowali w sobie tą mądrość rozumienia świata, rozumienia tego siebie poprzez poznanie drugiego człowieka, te aspekty humanitarnego życia, te wartości wyższe człowieka, wolność, miłość, wdzięczność, takie wszystkie ważne rzeczy, które naprawdę są istotne i podnoszą naszą wibrację. Jeżeli zrównoważy się w Isie, w tym kolejnym etapie życia, a w Dagas, nie w Dagas, tylko w Durasisie nauczy się wyrażania, ale też mocy swojej, zrozumie, że trzeba brać odpowiedzialność za swoje życie i stanąć do tego. I będzie ten Durisas wykorzystywał do takiego stanięcia w swoim prawdziwym męskim, to ten Hagal, który go spotka, który jest tą zmianą, który jest gradobiciem, będzie tym etapem w życiu, gdzie tak naprawdę chodzi w tym o to, że trzeba puścić i zostawić to, co ma odejść. I tu już nie ma czasu na zastanawianie się. W Hagalu po prostu puszczasz. Jak puszczasz, godzisz się z tym, no to jest okej i idziesz w to życie całkiem, całkiem sobie znośnie. No ale jak nie puścisz, to jedna za drugą tragedia, trudności, jakieś zdarzenia zewnętrzne, nie mamy na to wpływu. Nie jesteśmy w stanie tego ani przewidzieć, ani tego zaplanować, ani jakby w jakikolwiek sposób wpłynąć, żeby się nie wydarzyły.
Czyli przyzwyczajenia, przekonania będą dla nas utrudnieniem.
Przywiązanie, tak, przywiązanie.
Dla osób po imieniu Michał.
Będą utrudnieniem te wszystkie koncepcje, do których się przywiązujemy, są nasze, te wszystkie nasze, ta przeszłość, też ludzie, z którymi jesteśmy związani, a nie chcemy ich puścić, a oni chcą odejść w różny sposób.
Czyli jeśli Michał, powiedzmy, tak, według tej rozpiski do 39 roku życia budował sobie taki świat wyobrażeń, tak?
Tak.
Przyzwyczajeń czy przekonań.
Mogło to być, że budował sobie świat iluzji, szczególnie w Isie, jeżeli nie stanął do prawdy.
Mhm. Tak. I potem przychodzi kolejny cykl otrzeźwienia,
Otrzeźwienie. <laughs> Zobacz, jakie to jest. Oddzielenie ziarna od plew. To ci nie służy, ma odejść, a to ma zostać. I ponieważ wcześniej nie dokonywało się samodzielnie tych wyborów, no to życie za nas wykonuje.
na co nie ma wpływu.
Ale jeżeli w Durasisie, czyli w tym trzecim etapie życia, między 26 a 39 rokiem życia, staniemy do tej odpowiedzialności, wykorzystamy w pełni tą energię mocy, czyli ja już tam działam i wiem, co jest moje, co nie moje, to mi służy, to nie służy, żegnam się, czyli jestem w takiej odwadze życiowej, no to w Hagalu nie mamy co robić, to już właściwie wtedy Hagal wchodzi na wyższy poziom swojej energii, czyli wzrastamy duchowo, robimy transformację wewnętrzną. Tutaj są wielkie przebudzenia, wielkie moce się mogą uruchomić. Wspaniały może to być czas, o ile ten pierwszy jest przeżyty we właściwy sposób.
A najtrudniejsze to jest chyba takie trwanie w niepodjęciu decyzji, w szczególności chyba dla mężczyzny.
Tak, oczywiście. No to jest ucieczka od odpowiedzialności.
Tak.
Mężczyzna to działanie, mężczyzna to odpowiedzialność, to ochrona. To są takie jakości, nie ma co z tym dyskutować. W dzisiejszych czasach mężczyzna, kobieta, feminizm, różne walki. Energia to energia, nie ma co z tym dyskutować. Jeżeli jestem w męskim, działam jak mężczyzna i wtedy wszystko mi płynie.
To jestem w męskim. Tak.
A jak działam jak kobieta, no to nie płynie i odwrotnie. Jak kobieta chodzi w spodniach, no to tam są zakłócenia. Po Hagalu następuje czas. Zazwyczaj w tym Hagalu może się też zmienić firma, jakby zmienić się, coś się zakończyć, biznes może się zakończyć. Możemy go zakończyć sami w bezpieczny sposób, albo po prostu nam zbankrutuje. <laughs> Jeżeli to jest biznes, który nam nie służy, no to on odejdzie. Jeżeli to jest misja naszego życia, jest jak najbardziej w punkt, no to odejdą nam ludzie z firmy, którzy szkodzą, ewentualnie kontrakty, które nie powinny być, po prostu się poczyści nam w tych sprawach. Natomiast po Hagalu wstępujemy w taką energię, która będzie dawała szansę na odbudowanie firmy albo powstanie nowej firmy, albo Wejście w taką łagodną, łagodną energię współpracy, komunikacji z innymi ludźmi, kontaktu ze sobą. Hagal może też spowodować, że my się zrównoważymy, zharmonizujemy energię materii z duchem, czyli jakby to, o czym mówiłam, że wyższe aspekty nas wzniesie. Wówczas Ansus spowoduje, że nie tylko będziemy jakby tak się wzrośniemy duchowo, ale jeszcze będziemy umieli mieć ten kontakt ze sobą, wyrazić go, mieć tą komunikację, taką można powiedzieć górnolotnie oświeconą. I dobrze by było, żeby pójść właśnie w tym kierunku, ponieważ na koniec życia Michał ma Lagus, który albo jest cudowną podróżą, cudownym momentem do tego, żeby otworzyć się na nowe możliwości, żeby podróżować na te późniejsze lata, żeby sobie miło pożyć, żeby się cieszyć wnukami, które przychodzą w tym czasie na świat i wiele, wiele innych aspektów związanych z nowym. Albo lęk, emocjonalność, zamknięcie się w sobie, wieczny strach przed śmiercią, strach przed utratą, strach przed utratą pracy, przed brakiem pieniędzy, jakby przed wszystkim głęboki strach. Żeby się on nie wybudował, a wcześniej ta osoba może mieć trudny okres w Durasisie i w Hagalu, no to tamten czas trzeba, jeżeli nawet dobrze spożytkować, albo chociaż na koniec mieć podsumowanie tego życia niepotrzebnie, tak i tak robiłem, albo mogłem to i to zrobić.
Decyzję, decyzyjność, tak? Wybory.
W Ansusie jest ta mądrość życiowa, to zbieranie doświadczeń i analizowanie, i to może doprowadzić do tego, że koniec życia nie będzie taki trudny. Też
Czyli
rozbudowanie takiej intuicji na koniec życia, takiego może być takie zaskakujące, że nagle coś czuje, czego wcześniej nie czuł. <laughs> Szczególnie jeżeli ten początek życia był taki introwertyczny.
albo dywidendy ze żniw, albo...
Tak, tak. Imię jest nacechowane pewnym trudnym środkiem, który może wybudować naprawdę wspaniałego, mocnego, mądrego, takiego energetycznego mężczyznę, albo go po prostu złamać.
Mhm.
Także wybór dla rodzica, czy dać to imię, czy nie, to też jest wyzwanie. Tak jak przy Annie, jak rozmawialiśmy.
Też w sumie tak, też takie, można powiedzieć, biblijne, tak? Michał Archanioł, tak jakkolwiek czytamy, jakąkolwiek.
Mhm. I to też jest archanioł taki mocny.
Tak.
Czyli Archanioł też, jakby powiedzieć, imię dostał, nie wiem czy skąd, ale został przydzielone takie niezbyt, no trudne trudne imię.
umie rozdzielić. Trudne imię, tak. Gabriel miłość, a Michał to taki miecz.
Konkretne, tak.
<laughs>